Zupełnie nieliczni tu obecni wiedzą, że w tym miejscu spotykamy się po 19 latach. Bo 19 lat temu, 16 grudnia 95, oddaliśmy tę stację do użytku. I w najbardziej czarnych snach nie wiedziałem, że ja dożyję tych czasów na stanowisku burmistrza, że będę ją modernizował. Po 20 tak mało latach. Ale tak jest z każdym sprzętem, że po iluś latach, nawet jak jest najlepszy, się zużywa, nawet Mercedesy wymagają też swoich napraw.
Takie.
I tak kilka lat temu stanęliśmy przed koniecznością przebudowy tej stacji, ponieważ urządzenia się w naszym mierze zużyły, zmieniono normy unijne wraz z wejściem Polski co do jakości wody używanej. No i praktycznie rzecz biorąc, co roku były pogróżki od sanepidu węgrowskiego, że jak nie zrobicie czegoś, to zamkniemy wam tą stację. No gdyby zamknięto stację, to byśmy wyglądali nie za bardzo, bo 11 tysięcy ludzi, w tym całe miasto Łochów, praktycznie pije wodę z tej stacji, nie mówiąc o zakładach produkcyjnych, więc wiedzieliśmy, że musimy to zrobić. Szukaliśmy oczywiście, gdzie zdobyć pieniądze. No i na koniec wyszło, że będziemy to robić z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. W sumie może programu, który od strony finansowej nie był najbardziej atrakcyjny, ponieważ niby program mówił o dofinansowaniu z Unii Europejskiej 3/4, ale cały VAT 23% zostawiał po stronie gminy, więc było praktycznie pół na pół. No ale zmuszeni byliśmy, żeby to zrobić. No ale końcówka była również pomyślna od strony finansowej, bo rok temu nauczyliśmy się odzyskiwać VAT z niektórych inwestycji i z tej inwestycji cały VAT udało się odzyskać, co praktycznie oznaczało, że zgodnie z zapisami PROW jest 3/4 do 1/4. Stacja kosztowała netto 5,7 miliona, gdybyśmy doliczyli ten VAT, to byłoby 7 milionów złotych. Więc był to bardzo duży koszt. Droga się bardzo okazała technologia. Jest tu amerykańska technologia, która ma zapewnić żywotność, jak mi mówiono, projektanci mi to mówili, nie pan prezes, przynajmniej na 30 lat. Więc za 30 lat, jak będzie następna modernizacja, państwo mnie już tutaj nie spotkają, przynajmniej z tej strony, bo piję też wodę z tej stacji, więc może jako mieszkaniec Pan Bóg mi pozwoli dożyć.
Ale co się stało, to się stało. Trochę z kłopotami, ale dojechaliśmy do końca. Wszystko jest tak, jak powinno być. Stacja trzyma wszystkie możliwe parametry. Obiekt, jak widać, jest ładnie zrobiony. No nie ma tylko trawy zielonej, bo ona sobie tam drzemie jeszcze w ziemi. Nie zdążyła zejść. Stacja jest wszechstronnie uzbrojona, dysponuje i elektroniką. Jest nowoczesny agregat prądotwórczy, który tam stoi na wypadek awarii sieci energetycznej. Więc myślę, że poza oczywiście całą maszynerią, ładnym zewnętrznym wyglądem, będzie dobrze służyła mieszkańcom przez wiele, wiele lat. Przebudowę stacji zaprojektowała firma Instaland pana Andrzeja Białeckiego z Warszawy. Wykonawcą natomiast tej stacji była firma Funam z Wrocławia aż. Ale to nie przeszkodziło, że chociaż wykonawcy z daleka zrobili to wszystko na czas i stąd dzisiejsze spotkanie. Pozwolę Państwo, że powitam wszystkich, którzy tu przybyli na tą dzisiejszą uroczystość. Witam panią marszałek województwa mazowieckiego Elżbietę Lanc. Witam zastępcę dyrektora Mazowieckiej Jednostki Wdrażania Projektów Unijnych pana Grzegorza Świętoreckiego, który w tej kadencji wydał strasznie dużo pieniędzy na gminę Łochów, ale po raz pierwszy <laughs> przyjechał do nas. Tak się składało, że nigdy nie miał czasu. Witam pana starostę węgrowskiego Krzysztofa Fedorczyka. Witam pana inżyniera Makowskiego. Przepraszam, to nie ta inwestycja. Inspektorem nadzoru robót sanitarnych na stacji był pan Bogusław Nowakowski. Witam serdecznie. I pan Krzysztof Chruścielewski. Witam serdecznie. Przy okazji dziękuję od razu panu naprawdę duży wkład i zaangażowanie przy budowie tej stacji. A oczywiście pana inżyniera Makowskiego też serdecznie witam.
Dziękuję jeszcze raz.
Witam księdza proboszcza Marka Dąbrowskiego, parafia Jeżyska. Na terenie parafii Jeżyska jest ta stacja, którego będziemy prosili potem o poświęcenie tejże stacji.
Tędy to gdzieś woda święcona płynęła, tak?
Witam dużego odbiorcę naszej wody, pana Roberta Marczaka, firma Robson. Mam nadzieję, że na jakość wody firma nie narzeka w tej chwili. No i bardzo dobrze. Serdecznie witam pracowników Zakładu Gospodarki Komunalnej, którzy będą użytkownikami tej stacji. Pan dyrektor niestety się rozchorował. No dajemy facetowi majątek wart 7 milionów złotych, a on się rozchorował. Chyba za szczęścia. Ale jest pan Wojtek Jabłoński, odpowiedzialny za wszystkie wodociągi na terenie gminy Zduńskiej. Witam serdecznie. Jest pani Beata Mech. Witam serdecznie. Jest nasz najlepszy konserwator, pan Grzegorz Mech. Witam również serdecznie. Jest pan, a widzę pana inżyniera Stronka. Witam. Tak jest, to jest tamta stacja, to był pan. To nas chyba tylko dwóch z tamtej ekipy przyszło dzisiaj na to spotkanie. Witam panią inżynier Urszulę Kalinowską, mojego zastępcę, która jak gdyby wzięła na siebie ciężar pertraktacji z firmą projektową i namówiła mnie na tą technologię, bo jak ja usłyszałem trochę o kosztach, to byłem trochę oporny na początku, ale potem mnie przekonali.
Tylko młodziej trochę wyglądamy.
Witam nasze dziewczyny, które zajmowały się realizacją projektów, panią Anię i panią Elę. Witam pana Adama Bali, który tą piękną drogę żwirową równał tak wczoraj, że dzisiaj dało się nią jechać.
Nie dał rady. Czuć było! Z trawą się sobie nie poradził, ale to już...
Witam przewodniczącego Komisji Infrastruktury Rady Miejskiej w Łochowie Mirka Mieciukiewicza, bo to jego komisja jak gdyby swoje plany wzięła tą stację kilka lat temu. Witam pracowników Zakładu Gospodarki Komunalnej, bo to jeszcze widzę. No i jak zwykle tradycyjnie towarzyszy nam kurier wyszkowski, pani Janina Czerwińska z osobą towarzyszącą.
Kurier W.
Witam serdecznie.
Zdjęcia nie wolno. Nie wolno zdjęcia.
No właśnie, użytkownika. No, panie Wojtku, czemu pan nie protestuje? No,
O, pięknie. Chodź Wojtek, chodź.
no właśnie. Czyli Wojtek kończy, a my z księdze proboszczem święcimy.
Dobrze.
Ja przyjechałem. Chwila, panu nie
Wszystkim dam.
Dobra, bardziej śmiało. No.
Dość duży wkład, więc dużo musimy zostać.
Na szczęście, bo ciebie na stanowisko prezesa firmy nie wybierają w wyborach.
Tak? Dobrze. Czyli co, jedziemy teraz do końca.
Super.
Urządzenia. Tego może nie.
Pan Zakładu Wodociągów był uprzejmy powiedzieć, jakość wody jest dobra, jest znacznie lepsza niż obowiązujące unormowania. W związku z tym no, mogę z czystym sumieniem powiedzieć, że zadanie, jakie zostało przed nami postawione i cel, jaki został przed nami postawiony, został osiągnięty. No i bardzo wszystkim dziękuję. Jest mi bardzo miło przekazać ten obiekt rzeczywiście mieszkańcom. My się bierzemy za następną robotę, ale sądzę, że kontakty będziemy utrzymywać cały czas, bo bardzo sympatycznie się nam współpracowało i z inwestorem, i z no, przedstawicielami inwestora w osobach inspektorów nadzoru, kierownika zakładu wodociągów. Także no, na pewno będę z dużą estymą i przyjemnością wspominał te dni, kiedy tutaj robiliśmy, a my budujemy kolejny obiekt. Czy kolejny obiekt.
Pan doktor zaświadcza, że inwestor i inspektorzy upierdliwi nie byli.
Nie, wprost przeciwnie, chylę czoło, naprawdę, naprawdę życzyłbym sobie i wszystkim innym wykonawcom, tak bym powiedział, sympatycznych inwestorów.
A mieli
No. I to dotyczy i sfery kontaktów personalnych, i sfery merytorycznej.
Także naprawdę, naprawdę bardzo mi miło.
Dociekliwy.
Razem pracowaliśmy i razem się uczyliśmy. Poznawaliśmy nowe zagadnienia.
Prawda jest taka, że co woda, to nowe wyzwanie, nowy problem, jaki trzeba rozwiązać. To nie jest tak, że to jest pewna rutyna. Owszem, nabywa się doświadczenia, natomiast każdy odwiert studzienny to jest pewne wyzwanie, które trzeba rozwiązać, aby na końcu jakość wody była odpowiednia, aby ilość wody podawana do sieci była odpowiednia, aby pewne urządzenia zabezpieczające w formie agregatu prądotwórczego, w formie, nie wiem, przetworni częstotliwości, które tam są zainstalowane w pompowni. No, mnóstwo jest urządzeń, elementów automatyki, które usprawniają pracę całej tej instalacji, tak żeby w efekcie ten klient końcowy nawet się nie zastanawiał, czy ta woda leci w kranie i skąd ona się bierze, ona tam po prostu jest po odpowiedniej studni.
Muszę powiedzieć, że ten program, o którym tutaj mówię, był jednym z naszych najlepszych strzałów w ogóle w tej kadencji, bo po wyczerpaniu się pieniędzy na drogi z działu transport praktycznie wyglądało na to, że niewiele więcej da się zrobić. No i nagle ktoś z życzliwych bardzo pracowników Mazowieckiej Jednostki Wdrażania Projektów Unijnych powiedział mi: jedź do urzędu i niech tam twoi sprawdzą dokładnie, jest taki program, jak mądrze pomyślicie, możecie budować dalej drogi. No i tak się stało, tak? I zaczęliśmy. Ulica Przemysłowa i Baczkowska, potem była ulica Świerkowa i Targowa, potem z panem starostą zrobiliśmy ulicę Myśliwską. No i na koniec myśleliśmy, że już nie mamy terenów przemysłowych i usługowych, ale pani inżynier Kalinowska zawsze jest dociekliwa, mówi, a tutaj to pan burmistrz nie widzi. No i zobaczyliśmy. I się okazało, że w tym terenie, który dopiero powstaje, bo to jest teren nietypowo przemysłowy, a raczej usługowy i mieszkalnictwa, ale jednak już powstają zakłady pracy z branży usługowej, że to również się w tym programie mieści. No i złożyliśmy wniosek. Szczęśliwy wniosek, bo się udało, tak? Za co Mazowieckiej Jednostce Wdrażania Projektów serdecznie dziękujemy. W ramach tego projektu, proszę Państwa, mieliśmy przyznanych 5 milionów złotych. Poszło to bardzo tanio, bo za niecałe 3. Nas zawsze bardzo niepokoi, jak coś wychodzi bardzo tanio, ale firma Mixt, która wygrała tutaj ten przetarg, stanęła na wysokości zadania, nie robiła nam kłopotów z dokładkami do projektu. To jest niemożliwe. I zbudowaliśmy, proszę Państwa, ulicę 1,7 kanalizacji sanitarnej, 1,7, a dokładnie 31 wodociągów i również jest zbudowana w ulicy kanalizacja deszczowa, no i plus nawierzchnię, nie wiem, 70 czy 80 miejsc parkingowych. Także teren naprawdę jest przygotowany do prowadzenia działalności i życzę tylko, żeby Państwo tę działalność prowadzili, mieli z niej sukcesy i dalej się rozbudowywali. I jeżeli Państwo pozwolą, wprawdzie już witałem prawie wszystkich tutaj znajomych, ale jest tu nowa część, więc może przedstawię gości naszych. Pani marszałek Elżbieta Lanc, pan Grzegorz Świętorecki, zastępca dyrektora Mazowieckiej Jednostki Wdrażania Projektów Unijnych, tej jednostki, która przydzieliła i prowadziła całą operację związaną z finansowaniem tej inwestycji. Pan starosta Krzysztof Fedorczyk, pan Mirosław Mięsiukiewicz, szef Komisji Infrastruktury Rady Miejskiej w Łochowie, przedsiębiorcy, którzy tutaj przyszli, ale przepraszam bardzo, niestety wszystkich Państwa nie znam z imienia i nazwiska. Także powiem tak, dobrze, żeście przyszli i witam Was bardzo serdecznie.
Anonim.
Akurat Robert Marczak nie korzysta z tego, bo on z ulicy Myśliwskiej, ale tamten skorzysta.
Korzysta, korzysta.
Witam swoich pracowników, panią inżynier Kalinowską, moją zastępcę, która była twórcą tego projektu. Jak powiedziałem, a pana starosty nie powitałem. Grzech śmiertelny, grzech śmiertelny.
Ale ksiądz.
Oczywiście, pozwólcie, pozwólcie. Tutaj już mi dali gradację, jak mam witać po kolei, tak? Więc witam księdza proboszcza kanonika Ryszarda Nicponia, proboszcza parafii Łochów. Witam wszystkich pozostałych gości, pracowników, tych, którzy towarzyszyli nam przy poprzedniej stacji i którzy tutaj są dzisiaj z nami. Szczególnie powitam pana Adama Balę, bo on tutaj najwięcej zbierał, bo może nie wszystko było przyprojektowane tak, jakby państwo sobie życzyli, ale jak mówiłem, projekt unijny na etapie realizacji jest rzeczą świętą, babrać przy nim już nie można. Natomiast jeżeli są jakieś rzeczy, to spokojnie możemy w roku następnym coś tam dorobić, jeżeli czegoś zabrakło. Ale państwo mają prawo narzekać. Adam Bala jest od tego w urzędzie płacony, żeby słuchał pokornie.
Witam wszystkich pozostałych Państwa. Serdecznie witam kurier Wyszkowski, panią Janinę Czerwińską, która tutaj z panem nam towarzyszy przy wszystkich oddawanych inwestycjach. Witam wszystkich Państwa i zapraszam do przecięcia wstęgi. Żonę pana znam, a pana nie znam.
No ale burmistrza nie ma, no to jak może być przecięcie bez burmistrza? Panie burmistrzu, jak może być przecięcie bez pana? No nie może być, nie może być.
Może no. Ja już się naciąłem tyle, że odciski mam od nożyczek.
Zapraszamy.
Ale przetnę kawałek.
Pana burmistrza rzeczywiście zostawić, nie może tak być.
Co?
Tak, gospodarza.
Do cięcie.
No panie inżynierze Makowski, no. Gdzieś się pan schował?
Docinamy.
Taki pan nieśmiały się zrobił.
Wszyscy muszą się dołożyć do tego.
Proszę bardzo.
Te ostatnie robili. No i teraz wszystkie flesze.
Burmistrz przed wyborami jest posłuszny, tak chcieliście, macie.
Tak, tak chcemy. Tak chcemy.
Którzy nam to pomagali. Wraz wszystkim obecnym, tu nieobecnym w przestrzeń do Pana Boga posyłam serdeczne podziękowania. Powiem tylko tyle, że w sumie z tego programu zdobyliśmy 12 milionów unijnych dotacji. Zbudowaliśmy 6 kilometrów ulic, 4,5 kilometra kanalizacji sanitarnej pod tymi ulicami i chyba ze 3 kilometry deszczówki. No i plus te miejsca parkingowe. Skorzystało z tego praktycznie miasto Łochów, bo wszystkie inwestycje były realizowane na terenie miasta Łochowa. Na terenie Ostrówka wtedy nie mogliśmy realizować, bo szła kanalizacja sanitarna z innego programu unijnego, więc Ostrówek musiał poczekać, ale tu pan dyrektor mnie zasmucił, że już tak dobrych warunków teraz nie będzie. Więc z tego wynika jeszcze raz, że kto pierwszy, ten lepszy, je dobry obiad, kto się spóźni, ogryza kości. Dziękuję Państwu bardzo. Jeżeli ktoś by z Państwa chciał zabrać głos, to zapraszam serdecznie, a potem wszystkich Państwa zapraszam na obiad do pizzerii.
Myślę, że większość mieszkańców Łochowa podzieli nasze zdanie tutaj, że jest to wizytówka Łochowa. Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję bardzo.
To jest wysiłek zarówno tutaj samorządu łochowskiego, ale też działania naszej mazowieckiej jednostki wdrażania programów unijnych. To jest ta przyjaźń ludzi, którzy potrafią pomagać, potrafią pomóc tak, żeby ta inwestycja dostała tak duże dofinansowanie. Jest to wizytówka Łochowa, jest to teren, który będzie służył rozwojowi przemysłu, ale jest to też to, co powiedział pan burmistrz i pewnie pan dyrektor potwierdzi, to jest tak wykorzystywanie szansy tu i teraz. Pojawiły się takie możliwości, pan burmistrz skwapliwie to wykorzystał. Przyjemnie jest uczestniczyć w oddawaniu różnych inwestycji, bo ja przypomnę targowisko, to ulice, które oddawaliśmy z miesiąc temu tutaj, to stacja dzisiaj uzdatniania wody, to ta ulica. To są pięknie wykorzystane środki unijne, to są mądrze wykorzystane środki unijne, które zmieniają Łochów, bo dzięki temu Łochów staje się bardziej przyjazny nie tylko przedsiębiorcom, ale normalnym ludziom. Także panie burmistrzu, ja ci bardzo gratuluję, kwiatów nie mamy, ale przynajmniej przyjmij nasze bardzo serdeczne podziękowania. Łochów jest liderem, jeśli chodzi o wykorzystanie środków w ramach programu rozwoju obszarów wiejskich. Jest też liderem, jeśli chodzi o wykorzystanie środków unijnych. To są środki dobrze wykorzystane, niezmarnowane. Więc przyjmij nasze gratulacje i fajne dzięki, oby tak dalej.
Dzisiaj jest bardzo przyjemnie, otwieramy tę inwestycję, natomiast ja chciałbym wspomnieć kilka czy kilkanaście spotkań, które miały miejsce, tą ciężką pracę, którą pan burmistrz musiał wykonać wraz ze swoim zespołem, żeby ta inwestycja mogła powstać. Taka inwestycja jest kostka, jest droga, jest pięknie, tak? Ale to są na początku to są segregatory dokumentów, to są setki uzgodnień, to są tysiące ustaleń, to jest naprawdę masa pracy i chciałbym dzisiaj z tego miejsca pogratulować tej determinacji wykonania tej ciężkiej pracy, tego trudu. Musieliśmy się wielokrotnie naradzać, wielokrotnie ustalać, ale tak jak tu zostało powiedziane, wykorzystaliście Państwo tą szansę, która była, znaleźliście tereny inwestycyjne, a okazało się, że przy okazji terenów inwestycyjnych można przeprowadzić również całą infrastrukturę. I wtedy, kiedy środków nie było, wy potrafiliście je znaleźć. Także gratuluję, panie burmistrzu, i składam te gratulacje na ręce całego zespołu, który pracował na ten sukces. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.